Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku Guild of Dungeoneering. Ja przypominam na początku łapce w górze i zapraszam do oglądania tego odcinka. Pamiętajcie, każda łapka to jest pomoc dla mnie. Zbieramy 500 golda na następną postać, bądź amulet, bądź broń. Cholera wie. Tymczasem odpalamy kolejnego dungeon. I to jest ostatni jakby w tym momencie dostępny, tak? Tak, a te się da przechodzić? Nie, no one są ukończone, więc wszystko, co zostało, to Evil Leash. Get to the ritual chamber in time, czyli musimy się spieszyć. Dajemy naszym fryzjerem, który na razie radził sobie całkiem nieźle. W 10 tur musimy tam dotrzeć. Gdzie to jest? O, kawał drogi. Tutaj. Po prostej linii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakbyśmy chcieli zahaczyć o skarb. Raz, dwa, trzy. Albo raz, dwa, trzy. Trzeba to sensownie rozegrać. Tak, bo pójdziemy w ten sposób. Tutaj na pewno się zatrzymasz w tym momencie, więc ta monetka będzie na pewno... O kurwa, musiałeś dostać negatywne. Kancer, kurde. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, cztery. Obyśmy tutaj dostali. Zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Dostaniesz kancer, głupi cwelu. Tak, od razu możemy sobie, i tak tu będziesz musiał się zatrzymać, więc możesz sobie impa zabić bez problemu. Później pójdziesz tutaj, tutaj będzie idealne przejście takie. Myślę, że jakoś sobie poradzimy. Tam będzie potwór na trzecim poziomie do pokonania, więc ja bym nie marnował tego miejsca na razie. Wrzućmy sobie to gdzieś, gdziekolwiek. No, nie zboczaj z kursu, przyjacielu. Przemieść się tu. Aha, mamy to, że nie widzimy, co on robi. Okej, 2 za 2. Zablokujmy to. O, to był uch. Ale lipa weszła. Ale to nic. I tak go zabijemy. Mam nadzieję. Tak, udało się. Spoko. Tego debuffa już na szczęście tracimy. Fork. Myślę, że będzie tutaj najrozsądniejszym wyborem. Zważywszy na naszą umiejętność postaci. No i tutaj trochę lepsze już itemy. Myślę, że to będzie niegłupie.
Tak, skorzystam z tego hełmu. Trochę dość obronny, ale myślę, że nie będzie taki zły. Next, my friend. Kurde, to będzie pewnie następny boss. Dobrze, oczywiście tutaj nic nie dokładamy. Dołożenie tutaj Skorpiona nic nam nie pomoże, więc musimy zrobić tak. Tu możemy ewentualnie coś takiego pomyśleć potem. Tu coś takiego. I jedziesz, przyjacielu. Jedziesz, przyjacielu. Licząc na to, że w następnej turze dostaniemy potworę na drugim. W każdym razie dzięki bardzo dla Vernitraxa za te podpowiedzi, wszystkie, które daje, bo one strasznie mi pomagają. Tak jak w tej sytuacji wiedziałem, że tu przejdę o 2, jeżeli nic nie postawię sobie po drodze. Giniesz. Okej. Jakiś itemek. Ło! Dlaczego armor... Ten block all plus one card? Ale fajne. Brace. Nie wiem, dlaczego taka karta, w życiu jej nie widziałem. O, to jest armor, a ten armor do tej pory inaczej działa. No dobrze, ale to jest spoko rzecz, bo dawał 3 antydamage'a. Okej, jest. Udało się, zdobyliśmy szkieleta i nawet drugiego szkieleta. Więc idź po prostu, przyjacielu, po linii prostej. A, ja mam nadzieję, że uda mi się, że nie zboczysz z kursu. Tam jest mimik. Tam są potwory drugolevelowe dalej. Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać cię na kursie. Do przodu. Masz o 1 HP więcej. Już mi tu chcesz przypierniczyć. Nie no, ja się zbufuję, nie będziesz sobie zwiększał HP. A tak to... O, ja bym nawet tym zagrał, żebyś jeszcze stracił HP, a ja dostał kartę i nic więcej. O, a teraz żebyś dostał damage za 4. A, oj, ciopa! Uuu, bo jak dostanie 4 damage'a lub więcej, to dostaje jeszcze kolejne 2 damage'a. No po prostu siadło. Siadło, przyjaciele, siadło. Łapka w górę za tą akcję. I po szkieleciku, level wyżej. Tak. Fork, bo fork ma to, co mamy. To jest fork jest dla mnie teraz bardzo istotny. Tak, do wymiany. Oczywiście pozostajemy w tej sytuacji, tu jest ok, właśnie w taką drogą masz się poruszać, dorzucać ci jeszcze to. Spójrzmy, czy coś z tego możesz uzyskać. To chyba nie ma żadnego znaczenia. Fortune, ale raczej nic więcej tutaj nie będzie. Tu dorzucimy sobie naszego Fire Stworka. Ja chyba niepotrzebnie, bo mamy i tak tam tylko dojść, nie będziemy tutaj za dużo kombinować. Skeleton. Bardzo dobrze. Draina, no to ja sobie dorzucę damage'a.
I jeszcze sobie damage'a dorzucę. Bo teraz ci walnę za 4, a nawet za 5, a nawet za 7, drogi przyjacielu. 7 damage'a na papę, jak się z tym czujesz? No bo ja się czuję fenomenalnie. No patrzcie go, Aż wyciszyło mi się mikro, mam nadzieję, że było wyciszone tylko chwilkę. Powiedzcie, że teraz je wyciszyłem, bo jak gadałem do was przez cały czas bez głosu, to będę rozczarowany. W każdym razie rozgrzebałem. Łapka w górę. Smutek, jak wyłączyłem to wcześniej. Załamię się. Tak, ja chcę więcej hajsu. Sprzedajmy to. Więcej hajsu, więcej hajsu. Jak się nie trafiła zbroja, to więcej hajsu. O! Shade. Tego stwora jeszcze nie widziałem, ale nie będziemy mieli okazji go zobaczyć, bo idziemy prosto do końca. Moi drodzy, prosto do końca. Fire Element. Fire Elemental, no to palimy się oboje, drogi kolego. Nieblokowalne. A masz tutaj, proszę ja ciebie, 2 damage'a i kartę dla mnie. Ale sporo się palimy. No powiem, że nawet wyzwanie. Niech mi się teraz fizyczny cios trafi. Proszę. Za 2 damage'a. Dziękuję, rozwalone. Pięknie. Wygrzebałem kolegę, wygrzebałem. Czy ja teraz mogę pieniążki? Nie, no ja chcę i tak to kończymy, więc... Karta pieniążka i tutaj nie ma za wiele do gadania, bo jest koniec. Dostanę pieniążka, halo. Aha! More treasure! Pieniążek. No weź ten pieniążek, głupi cwelu.
Now showing off is quite a bore and certainly not becoming.
58.
But what we have here next in store will surely have you running.
411. No nic, musimy przejść tego dungeona naszym fryzjerem. Destroy the Evil Leash. No, ja się boję już innymi postaciami grać niż tym drugolevelowym. A że nam tak dobrze idzie, to musimy ruszyć dalej. Jezu, jakich on ma ochroniarzy. W 10 tur to do niego trzeba dojść. Zacznijmy w ten sposób. Najwyżej będzie debuff. Jest buff. Więc od razu tu pajączka. No dobra, daj to. Najwyżej się wpakujemy na tego. Na pewno będziemy mieli drugi level, a ja myślę, że trzeci. Scare Spider.
Blok. Blok. No i w następnej turze giniesz. Tak jest, bo mam Swifta i 4 damage'a ze zwiększonego. No podoba mi się strasznie ta postać. Podoba mi się. No patrzcie, ja teraz nie mam blokowania all, tylko właśnie mam takie. Ta tarcza zawsze była spoko. Jaki mamy bonus? Nie wiem, co to znaczy. Wow! Grey Ozzy. Zobacz, z czystej ciekawości chcę zobaczyć, co to za stwór. To się da gdzieś... Wow, naprawdę? Uff. Aha, że zaczynał z 5 kartami. A co on ma? Incoming Magic Damage jest +1, czyli 3 każdym magicznym. No spoko. Co mnie blokujesz, gałganie? Ja cię blokuję tutaj. I umierasz. Umierasz, powiedziałem. Grey Ozzy głupi jeden. Już mam jakąś podstawową tarczę i siekierkę. O, i bardzo fajna zbroja. No już jesteśmy takim wojownikiem zniszczenia. Potwór drugolevelowy Snake. Proszę ja was, jak ciekawie się zaczyna robić. Snake'a też jeszcze nie widzieliśmy. Myślę, że będzie bardzo spoko. Slime'a sobie tu możemy wrzucić, ale zbliżamy się powoli do naszego bosika. Po Snake'u trzeci level, potem go ochraniają trzeciopoziomowe potwory, czyli będziemy wbijać na nich czwarty. No, mam nadzieję, oczywiście. No, fryzjer leci do przodu cały czas. Bite. To masz tu Flame Arrowa, Snake'u 1. A to ja sobie tak zrobię. O, okej. Masz tu 2 damage'a i jeszcze ty mi nic nie robisz. Takie coś byś chciał. No to się wymienimy. No i myślę, że już nie żyjesz. No i dobrze myślę. To jest piękne, że on ma tego Swifta wbudowanego. To jest takie boskie. I od razu hełm jakiś ładny. Taki czy taki? Taki będzie dobry.
Podążaj do góry, myślę. Co ciekawego, Mimic Chest może pójść tutaj. Tu wrzućmy to. Tu dorzućmy to i leć po prostu przed siebie. Fortune, bardzo dobrze, może będziemy tam zmierzać, to zobaczę jeszcze. On na razie na pewno chce wbić level, więc będzie walczył tutaj ze Sorceress. Czyli pierwszy jakiś taki czarodziej. Znaczy na pewno nie pierwszy. Okej, mogę mieć ponad HP, tak? No dokładnie, czyli mam bardzo dużo. Okej, jeden za jeden się wymieńmy. A daj mu dwa na start, przypiernicz mu. A przypierdol mu. Spark, no nie rzuca jakichś silnych speli, jak tak patrzę. Fire, Wooden Arrow. Raczej wygrałem. Raczej na pewno. Dobrze, czwarty level. O, tą broń to ja lubię. Idealnie do mnie pasuje. Trochę nam się zmieni, ale korzystnie myślę. Ło, mumia. Z mumią też jeszcze nie walczyliśmy. Przyjacielu, tędy poproszę. I tu będziesz miał mumię. Nie idź przez tego, idź górą. Pozytywny efekt. Dupa. Tam nie będziesz, ale idzie górą, jest okej. Pójdzie po chesta i dopiero pójdziemy na przeciwnika. Ja jestem zadowolony. Sorcerer. A dlaczego ja mam tak? Dlaczego ja mam jeden więcej od razu na start? Nie mam... O, jak pięknie! 2 damage'a. Aha, bo wbiłem level, przepraszam. A no dobrze, no to masz kolejne 2 damage'a, ja kartę dostanę. I masz 2 damage'a i ja 1. I masz umierać. <laughs> No dobrze, jakiś item trzeciolevelowy poproszę. Nie. Nie. Jak już to to. I to może mieć sens. No tak, to jest pierwszopoziomowy, to jest trzecio, to jest trzecio i to jest chyba też trzecio albo drugo. Minotaur, wow, on jest trzeciopoziomowym potworem. Ale ja bym sobie zawalczył z tym tu stworkiem. Dorzucił to i po prostu puścił. No zostało 5 tur, ale wydaje mi się, że to będzie... Jak zbierzemy te wszystkie itemy, ewentualnie kasę, to pójdziemy na naszego przeciwnika głównego, Evil Lisha. I się wyrobimy tym razem. O cholera, ale mu podeszło. No dobra. Tak, to ja myślę, że zablokowanie będzie rozsądne. O, skubany.
No dobra, to ja zrobię tak, żeby ci zadać chociaż dwa. Teraz zrobię tak, żeby ci zadać kolejne dwa. Teraz zrobię tak, żeby ci zadać kolejne dwa. I droga mumio, jeszcze sobie pożyjesz chwilę. Zrobię tak, żeby ci zadać jeden. I żeby cię zabić, bo i tak mam Swifta, to cię zabiję. Już. Pięknie. Itemek dla mnie. Bardzo fajny itemek dla mnie. Jestem za tą tarczą. Tu już nie ma co się dużo zastanawiać. Zdobędziemy tego chesta. Zabijemy sobie sowo niedźwiedzia jeszcze przedtem i ruszamy na Evilisha. Fury masz, o Jezu, ile ja mam życia, jaki ja jestem zajebisty. Tak, a daj tak. A co ty byś chciał tutaj mi discardować? No nie mam jak ci tego zablokować, dostaniesz tylko jeden damage. Jakieś bajty. No właściwie mogłem go już zabić, jaki to w ogóle miał sens. <laughs> Quick attack. Boom. Stracę jeden życia. Refresh. To jest spoko spell. A tam. Myślę, że to, co mamy, to nam w zupełności wystarczy. To posprzedajemy jeszcze dodatkową kasę. Ruszasz tam na dół i bez dłuższego zastanawiania się. Evil Leash czeka. Jedziemy. Maybe I should have breath some more explosive arrows, czyli chciał kupić więcej eksplodujących strzał. Myślę, że to nie będzie problem. Still being summoned, minus 2 HP. Jakbym przyszedł po trzech tych turach, w ostatniej albo chyba, albo on by sam do mnie doskoczył, by miał o 2 HP więcej. I physical damage ma większy. No po prostu jestem ustawiony w tej sytuacji. Tak mi się wydaje. Lap, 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 lap. Dałem mu się o jeden z... chyba niepotrzebnie. No dobra. Masz tu bułę za 4, za 5. No właśnie. Sam, no, to kolejną bułę za 2. Za 3. Dokładnie.
Bułę za 2. Mogłem to zostawić. O, dobra, giń. <laughs> Ale wymagający przeciwnik. Ten Evil Leash. No słuchajcie, idzie nam całkiem, całkiem, całkiem. I mamy pewnie 156 golda, czyli mamy 500, mamy na nową postać bądź na coś innego.
Three cheers for your lucrative plundering after all your aimless blundering. How you rode your luck without getting stuck left me and your enemies wondering.
Co z niego dostaliśmy? Ashes of the Lich, czyli prochy jego. Czwartopoziomowa postać. Wszyscy są czwartopoziomowi? Nie no, The Kings. Rat King był trzeci, a tak to wszyscy czwarto. Dobrze. Co by tu dobudować teraz? Ja właśnie myślałem o tym, żeby dobudować sobie talizman jakiś. Właśnie ten, który daje mi loot choice zawsze +1. Chyba że to. To jest spoko. Tylko bym musiał to kupić, żeby mieć to. Zawsze pierwszy fizyczny atak zadaje dodatkowy damage. W każdej walce. To jest spoko talizman. A ten? Nie wiem, co to jest hand size. Napiszcie mi. Plus 1 HP, też spoko rzecz. No dobrze. Tu, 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 tu. Ale na razie loot choice. A tutaj co będzie? Start with level 1 loot choice. O, to jest bardzo fajne. Ale to drogie jest. No dobra, ja bym sobie wziął to. I już się tego trzymał. Czy to jest... A nie, tego nie trzeba budować. Tak, pojawił się nowy dungeon. Oczywiście ten blessing zmieniamy. Aha, bo... Ale to jak? A przepraszam, przyjaciele. Czy w takim razie to się sprzedało? Nie, ale... A gdzie ja wybieram, które chcę? Czy ja po prostu nie mogę niższolevelowego talizmanu wybrać blessingu? No dobrze. Okej, no. I tak dalej mamy fryzjera. Kurde, przesuń, że tą kamerę, tak? Aha, ty już bardziej nie możesz. Okej, tutaj Nosy Eyes. Zobaczymy, co to jest, ale to dopiero w następnym odcinku. Póki co ja się z wami żegnam. Piszcie w ogóle, czy chcecie te inne postacie. Ja się zastanowię nad tym. Znaczy pewnie i tak je kupię, ale póki co do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć. Pamiętajcie o łapce w górze.